No dzień dobry, siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie, Michał z tej strony, drodzy Państwo, kolejne AirDrop INFO. Dawno nie było tej serii, a dość sporo się tutaj nazbierało. Mamy do przelecenia jakieś, no, będzie ze 20 linków. Także tradycyjnie, już nie przeciągając, zapraszam na intro! Polecam oczywiście sprawdzić linki w opisie, gdzie znajdziecie link do portfela sprzętowego Keystone, jak i do giełd, których używam. A tymczasem my zaczynamy od RobotsFarm i mamy tutaj 4 skrzynki. Tą jedną to sobie w sumie otworzymy, bo to jest level 13, ale ta czwóreczka, trójka, tutaj jest kolejna trójka i jedynka polecam do Was. Jeśli chodzi o zadanka, to już je akurat wypełniłem, możemy zrobić sobie to darmowe. Skrzynki lecą oczywiście do ludzi, którzy są w mojej gildii, a link znajdziecie w opisie. Ok, zróbmy sobie jeszcze ze dwa zadanka może. Sign, confirm. I lecimy kolejne. Tutaj mamy... O, i będzie 5 skrzynek, proszę bardzo. Bardzo dobrze, że zrobiłem te zadania. W ogóle mamy tutaj update, że buybacki, bo możecie sprzedać te tokeny, które sobie uzbieraliście. Podbili znowu cenę. 0,2 za token jest. Zaraz sprawdzimy, ile możemy za to dostać. Ja mam 31 tysięcy, tak? No tutaj już to lepiej wygląda, ale ja wolę i tak poczekać. Przebrydżujemy sobie te skrzynki na początek. Oj, źle nacisnąłem. <laughs> Niestety otworzyłem. 38 tokenów, to była czwórka chyba. Trójka, rozpędziłem się. Bridge miał być, a nie open. Dobra, są 4. Na początek jeszcze sobie otworzymy tą trzynastkę. Zobaczymy, co tam się kryje w środku. Sign, confirm. Mamy 435 tokenów, 3,9 punkta i 1 silver mint. No, może być. Dobra, więc zaczynamy losować. Blokada maszyny losującej zostaje zwolniona i losujemy. Hop, tutaj, kolego, dostaniesz. Mam nadzieję, że wy otwieracie w ogóle te skrzynki. Dostaniesz tutaj to. Transfer. I wysyłamy. Sign, confirm. Element Market w ogóle bardzo dobry market, jeśli chodzi o NFT, multi-chain. Dużo fajnych akcji. Tutaj również działania pewnie będą wynagrodzone tokenem L. Dobra, wracamy do losowania. I tutaj CryptoBob, ToxBoy. Musimy zrobić w ten sposób. Ty dostaniesz tą skrzyneczkę.
Zatwierdzamy, potwierdzamy, wysyłamy. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale znaczy już Wam wspominałem, że tutaj można zbierać sobie punkciki, jeśli chodzi o Rabby Wallet. Za swapy, za naganianie i za gaz. Także jak coś, Michalski, Rabby Wallet, bardzo dobry portfel, dużo lepszy od Rudego na pewno. Dobra, mamy dwie skrzynki jeszcze. Lecimy. Ciach, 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 ciach i tutaj. To jest profeska po prostu. Łokik byłby zadowolony. Całe szczęście nie mieszkam w Polsce. No Budda to nie jest, no bądźmy szczerzy. Dobra, leci ta skrzyneczka do ciebie, kolego. Okej. I losujemy kolejną. Ciach, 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 ciach. I tutaj. Byłeś bardzo blisko, maszyna. I ważka też. Maybe next time. Tu robimy transfer. Proszę bardzo. I wysyłam. Dobra, prawie poszło. Jeśli chodzi o RobotsFarm, polecam. Po taniości można tutaj robić sobie transakcje na zkSync, a do zkSync jeszcze sobie wrócimy. Lecimy dalej na DeFi. Bardzo dużo osób ostatnio pisze, jeśli chodzi o skamy, podpisują jakieś lipne transakcje. Tutaj możecie sobie wszystko wyczyścić na przykład. Skanujecie sobie swój portfel. Ja tutaj mam 3 kontrakty, ale to te 3 kontrakty akurat znam. Dajecie revoke po prostu, no i później najlepiej jest testować, wysłać tam jakieś środki, jeśli one nie zginą. Czasami te drainery, te swipery działają tak, że na przykład są ustawione na 100 dolarów i dopóki to 100 dolarów się tam nie uzbiera, to one nie zaczną działać, także no trzeba uważać, ale nie podpisujcie żadnych transakcji, których nie jesteście pewni. Ja wiem, że na tym rudym jest to słabo widać, dlatego polecam właśnie Rabby Wallet i tutaj Michalski. Dodatkowo możecie jeszcze sobie tutaj w More zbierać tokeny testowe, bo DeBank, generalnie jeśli chodzi o DeBank i o portfel Rabby, to są takie siostrzane firmy, także DeBank robi swój własny chain i niedługo powinien się tutaj pojawić jakiś testnet, więc wbijamy sobie tutaj, żeby odebrać nasze Daily XP. Skoczyło, a jeśli chodzi o dzisiejsze zadania, to musimy tutaj pocisnąć jakiegoś tweetka. Zobaczymy, co to jest. Dobra, więc wczoraj był tutaj listing. Mają listing na Bybicie, KuCoinie, HTX, Gate, MEXC, bitget, Bitmart. Także jest dość grubo, a jeśli chodzi o nasz airdrop, to chyba będzie rozdystrybuowany jakoś w lutym. No i tutaj Zeta Chain również w nocy. Znaczy jak wy to oglądacie, to już powinniście mieć te tokeny na waszych portfelach. Dobra, to mamy complete. To tu widzę, mi wskoczył drugi task jeszcze po odświeżeniu. Trzeba dać tutaj retweet po prostu. Dam jeszcze lajka, więc complete i complete. Wcześniejsze zadania trzeba było tutaj na przykład dodać token DeFi na CoinGecko do ulubionych albo na CoinMarketCap do ulubionych, prosta sprawa. Później do obserwowanych portfeli trzeba było dodać jeden portfel EVM, jeden na przykład z Solany. Jeśli chodzi o tutaj to zadanie, to później dajemy share tam na Twittera i powinno nam to zaliczyć. Od czasu do czasu jeszcze warto zrobić tutaj sobie jakiś swap. Ja sobie zrobię na przykład na Optymizmie z USDC do USDT. Ciach i akurat to również jest ekstra punktowane. Zatwierdzamy, potwierdzamy, tylko tutaj jeszcze zmienimy tego approve'a. Sign and confirm. No Rabby Wallet jest po prostu sztosem w porównaniu do tego MetaMaska, to nie ma co porównywać. Zatwierdzamy to, super. I później te punkty będą zliczone tutaj. Dobra. Jeśli chodzi o nasz airdrop, to tak jak wspominałem, będzie on dostępny w lutym. Nie wiadomo jeszcze kiedy. Trzeba obserwować Twittera i na pewno nam o tym powiedzą. A jeśli uczestniczyliście w kampanii na Mantle, to również można tutaj odebrać nasze nagrody. Trzeba się tylko połączyć i sklejmować nasze tokeny. Coś tam na Was czeka. Kolejne info od Dymension, czyli token DYM, DYM. Ze względu na to, że prawie 2/3 adresów nie odebrało tych tokenów, znaczy nie zarejestrowało się, my dostaliśmy trochę więcej, także dziękujemy Wam za Waszą nieuwagę. Dzięki Wam my mamy więcej. Tutaj możecie sprawdzić, ile tokenów będzie Wam się należeć. A jeśli chodzi o nody Galaxis, elegancko kopią nasze GLX cały czas. Tak jak tutaj widać, dodali dystrybucję tych tokenów, jednak no nie chodziło mi konkretnie o to, bo chciałem zobaczyć, ile będzie mi tutaj dziennie wpadać. Ja na tym koncie mam akurat dwa nody, ale jeszcze kupiłem sobie 4 na innym koncie. Więc mamy tutaj dodatkowo jeszcze bonusowy pool. Jeśli chodzi o dystrybucję, no to w tym momencie mamy sprzedanych tylko 3943 nody, a mamy 1 600 000 tokenów dystrybuowanych codziennie. Więc w tym momencie dostajemy jakieś 405 tokenów codziennie. Dystrybucja jest raz na 24 godziny i powinno one się pojawić między 12 a 13 polskiego czasu. Przypominam, że cały czas jest to faza pre-sale, więc cały czas jesteśmy tutaj wcześnie. Gdy zostanie sprzedanych 10 tysięcy nodów, cena wzrasta do 999 dolarów. W tym momencie cena to jest 777 dolarów. Jeśli chodzi o kod dostępu, to tutaj możecie go sprawdzić, a tutaj jest moje wideo właśnie o tych nodach, co tam, o co tutaj w ogóle chodzi. Dodatkowo na Galaxis Wiki został udostępniony właśnie ten bonusowy pool, więc jeśli zapisaliśmy tutaj jakieś osoby, mamy dodatkowy mnożnik. Jeśli mamy więcej niż jeden nod, mamy kolejny mnożnik i są tutaj jeszcze te Ether card, które później będzie można dodatkowo wkleić w naszego noda. Za te karty również jest tutaj mnożnik. Karty są do nabycia na OpenSea. W ogóle to znalazłem jeszcze dwie opcje na takie nody, ale póki co na spokojnie, bo Trzeba się skupić tutaj, ale bardzo możliwe, że wkrótce pojawią się kolejne wideo o kolejnych nodach. Mam nadzieję, że Galaxy będzie takim samym sukcesem, jak był Sonorus czy Delysium, a z tymi kolejnymi nodami to jeszcze się zobaczy. Jeden jest bardzo muzyczny, a drugi to jest Launchpad do gier, więc ten Launchpad bardzo mnie interesuje. No i RARI. RARI w ogóle to jest pierwszy NFT market chyba, którego używałem. Odpalają swój własny chain. Jest tutaj kolekcja 10 NFT, które możemy sobie skupować. Musiałem się przełączyć na rudego, tylko jeszcze zmieńmy tutaj się. I tutaj są te NFT. Teraz w tym momencie możemy mintować tego, jednak kosztuje on około 40 dolarów. I ten tutaj się właśnie zaczął, tylko nie wiem, czy zdążę opublikować to wideo, zanim ten mint się nie skończy, bo ma 20 godzin. Później kolejny również będzie trochę droższy, a ten jest za darmo. W tym momencie zostały wymintowane dwa, o tym tweetowałem, a tego akurat nie brałem. Tutaj jeszcze jeden będzie za darmo. Dobra, to może bierzmy tego. Trzeba w ogóle sobie tutaj przebrydżować trochę Ethereum właśnie na ten RARI Chain. Ja to akurat robiłem z Arbitrum. Zaraz nas tutaj przeniesie, żeby można było to zrobić. Open Arbitrum Bridge. Jest to robione przez oficjalny bridge. Arbitrum oczywiście. Widzę, że będę musiał tutaj trochę dolać. W ten sposób, dobra. Move funds to RARI. Arbitrum na RARI. Lecimy. Tak jest. Bridge bardzo tani, koło 20 centów w tym momencie. Gwei jest 31. Confirm transaction, także to przeszło. Ciężko jest trzymać jakiś taki niski poziom na tych portfelach airdropowych, ze względu na to, no, że trzeba mieć około 100 dolarów na każdej sieci, a tutaj jakiś liquidity pool, tutaj jakiś staking i tak dalej. A jeśli działamy na 8-10 sieciach, to już się robi około 2000 dolarów. W ten sposób portfel airdropowy ma, no, mój ma akurat teraz 6 czy tam 7. Dobra, mintujemy to. Także naprawdę trzeba uważać, co tutaj podpisujecie. Gaz bardzo tani. 21 dolarów mi wyniesie ten NFT. Oczywiście nie wiadomo, co będzie i czy będzie w ogóle jakaś <laughs> nagroda za te NFT-ki. Ja mintuję, wy nie musicie tego robić. Przekonamy się o tym, to jest totalnie nowy łańcuch. Będzie on skoncentrowany właśnie na NFT i wspierany jest przez Caldera, jak i również przez Celestia. I lecimy dalej. Mamy airdrop od DMail. Jest tutaj 29 dni na odbiór tego. No airdrop taki, no podobno ma być tutaj jeszcze sezon drugi, ale pamiętajcie, żeby go odebrać. Ja chyba tutaj dostałem jakieś 80 dolarów. Tutaj Hypercomic mamy odznaki na zkSync. Żeby odebrać tą pierwszą odznakę, trzeba było tutaj zrobić 30 transakcji na ZK.
Tutaj było 50 transakcji, tutaj było 100 transakcji. Jeśli chodzi o te kolejne, to zkSync Rookie trzeba było być aktywnym przez przynajmniej 2 miesiące, tutaj przez 4 miesiące. Tutaj jest właśnie DMail. Jeśli chodzi o tą odznakę, trzeba było przebrydżować przynajmniej 0,01 Ethereum przez ich natywny bridge, więc to jest jakieś 20 dolarów. A za tą ostatnią trzeba było tutaj zrobić wolumen na minimum 3000 dolarów, więc w sumie w miarę proste. Co z tego będzie, również nie wiemy. GRVT, nie wiem, czy już otwieraliście wasze skrzynki. Ja tutaj odebrałem 3 skrzynki, miałem same common, ale jak coś, to zapraszam, możecie obczaić, co tam wam wypadnie. Jeśli macie konto, jeśli nie, to link będzie w opisie. I tutaj mamy airdrop Zero Land, ale kurde, no coś mi tu nie działa, po prostu nic nie trybi, walczę z tym od rana i no co mam zrobić. Ten airdrop jest za staking pit, który pokazywałem wam tutaj w tym wideo, ale czego wam nie pokazałem, to żeby tutaj wkleić wasz adres EVM, czyli jakiś adres z MetaMaska. Jeśli chodzi o te opcje governance, to nie mam pojęcia, dlaczego tutaj governance power jest cały czas 0. Możliwe, że po prostu trzeba to odseparować jedno od drugiego. Dimension Airdrop to już Wam pokazywałem i Jupiter to również Wam pokazywałem tutaj na tym wideo, również tutaj możecie sobie odebrać ten airdrop i listing był na większości większych giełd. Później mamy Launchpad na ZK Fair, który również był airdropem. Tutaj jest jakiś projekt Fair Stake. Trzeba po prostu stakeować nasze ZKF i tutaj są naliczane nasze punkty. Kolejna sprawa, jeśli lubicie grać w gry, to od Mavia jest tutaj airdrop za granie właśnie w taką grę. Mi akurat to nie przychodzi, bo nie jest to dostępne w moim regionie, ale Patryk napisał tutaj fajny post, który również Wam podlinkuję. Później mamy info od Krasnalcoina. Pozdrawiamy Cezarego Grafa. Jeśli trzymaliście airdrop waszego KC, to dostaliście NFT. Te NFT są teraz dostępne na OpenSea. Są one na sieci Polygon konkretnie. No i cena wygląda dość zacnie. Jest to lojalnościowa kolekcja. Jeśli nie sprzedaliście żadnego airdropa, airdrop był, po prostu trzeba było wkleić wasz adres w jeden z postów od Krasnalcoina. Zostawimy tutaj follow. Kolejna sprawa, Notcoin. Jeśli farmicie Notcoina na blockchainie TON, to listing ma być w ciągu kilku tygodni. Ma być tutaj jakieś Royal Battle i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj też możemy zostawić follow. Ciekawe, ciekawe. Lecimy dalej. Mamy Puffera. To jest projekt restakingowy, który jest wspierany przez Binance. Zebrali oni 120 milionów dolarów. Tutaj to nie wiem, why. Follow Puffer. Są tutaj zadania, ale no, wypadałoby tutaj wrzucić jakieś Ethereum właśnie. Jest to projekt, który dołącza do tej rodziny restakingu, jeśli chodzi o EigenLayer. Jakoś nie mogę się zebrać na ten EigenLayer.
No, trzeba tam wrzucić dość sporo kapitału, bo jeśli chodzi o tą mantę, no to ja tam wrzuciłem niecałe 1 Ethereum i wynik był raczej słaby. Jeśli chodzi o Ethereum, to jest tam dość sporo wielorybów. Dobra, mamy to, leaderboard. Miejsce 8000. Tutaj mamy questy. No i tak jak widzicie, Ethereum Deposited 0, więc tutaj trzeba uderzyć. Jest to Ethereum Liquid Staking Charge właśnie na EigenLayer. Bardzo możliwe, że EigenLayer również będzie mieć swój airdrop. Jest tam w ogóle kilka aplikacji, które pod spodem używają EigenLayer. Na EigenLayer jest dostać się bardzo trudno. Wczoraj akurat była otwarta brama, ale ludzie się na to rzucili. O, tutaj nawet jeszcze nie można stakeować. I lecimy dalej na zkStars. Tutaj można sobie wymintować gwiazdki. Łączymy się naszym portfelem. Mam tutaj już 3 gwiazdki zaznaczone. Wymintujemy je sobie na ZK Syncu. Transakcja jest dość tania, bo tylko 30 centów. Dodatkowo możemy jeszcze sobie takie gwiazdki na przykład wymintować na Zora. To tutaj to nie przeszło. Możemy jeszcze raz. Dobra, ale teraz to już mi starczy. Naprawdę. Wejdźmy jeszcze na tą Zora. Tutaj też sobie wymintuję. Na Zora teraz bardzo popularne jest stawianie nodów, ale to jest bardzo techniczne zadanie, nie chcę już tego robić, nie chcę tego pokazywać, to jest maksymalny stres jak dla mnie. Ja już i tak jestem łysy, mi to nie jest potrzebne. Aha, bo tutaj trzeba zatwierdzić każdą gwiazdkę, czyli każda gwiazdka kosztowała 30 centów. Dobra, tutaj kosztuje to 12. Jest tych gwiazdek tutaj sporo, ale są one bardzo tanie. Jest tutaj również reward system. A wracając do tego ZK Synca, to pojawiły się jakieś informacje u nich na Discordzie. Wbijcie sobie w ogóle na ich Discord. No i na pewno będzie warto wymintować sobie tutaj tego pina, jak i również połączyć tutaj wszystko. Tak jak widać, ja mam 10 transakcji, ale odpiął mi się ten Gitcoin Passport. Coś mi tutaj nie trybi po prostu. Teraz przeszło, a tutaj jest error. Więc dodali oni tutaj weryfikację 1, znaczy weryfikację 2 dodali. No i jeszcze te NFT Omnibus. Dobrze jest je trzymać. Ja je kupowałem po jakieś 40 dolarów. W tym momencie one kosztują około 150. O tym Zeta Chain w nocy już Wam mówiłem. A tutaj są NFT, które również mintowaliśmy. Więc to by było w sumie koniec, drodzy Państwo. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Życzę owocnych, soczystych i tłustych airdropów. Nie podpisujcie żadnych podejrzanych transakcji. Polecam używać Wallet Guard albo Pocket Universe. Ja oczywiście przy wideo nie włączam tego, bo miałbym za dużo klikania, ale wystarczy tutaj ciachnąć sobie i jest git. Także poproszę zostawić łapkę w górę, jakiś fajny komentarz, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału i siemanko, pozdrówki, yo!